Julian Tuwim, Ptasie Radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze w sprawie, co świtem piszczy w trawie? Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie? Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie? Po czwarte, jak poznać kto ptak, a kto nie ptak? A po piąte przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, pić, pilitać i pimpilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikora i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilka, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lo, tu, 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 radio, io, trio, tru, pio, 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 plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świr, ćwir, ćwir, ćwirk, tu nie teatr ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk, czy, czyr, ćwirk, ćwir, ćwir, czyryk. I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwiekać, czyrkać, czyk, czyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka wrześnie. A to co za spółka? Kuku, ryku, kuku, ryku. Nie pozwalam, rozbójniku, bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię, ryku. Choć do jutra skrzycz, ale kuku to moja rzecz, zakukała kuku, kuku. Na to dzięcioł stuku, puku, czeka woła, cześć, ty, cześć. Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś, to wyłaź przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co, daj tu, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki, szczebiot, świergot, skiełk, otaki. Daj tu, rzuć tu, co masz, wiórek, piórko, ziarnko, korek, sznurek, pójdź tu, rzuć tu. Ja ćwierć, ty, ty ćwierć, lepiej gniazdko, przylep to, przytwierdź. Widzisz go, nie dam ci, moje, czyje gniazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi, takiś ty, wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia policja i tak się skończyła ta leśna audycja.